Uczelnie o uznanej reputacji, szczerze mówiąc, nie muszą się martwić o niż demograficzny, z tego względu, iż jakość kształcenia, które oferują, jest na tyle wysoka, że studenci nadal do tych uczelni aplikują. Natomiast ewidentnie, co da się zauważyć na rynku, to otwieranie szeregu nowych programów studiów, które w coraz szerszym aspekcie odpowiadają na potrzeby rynku pracy. Co da się zauważyć, to rosnąca świadomość ze strony potencjalnego studenta. Wśród naszych kandydatów obserwujemy coraz większą wiedzę na temat tego, co oferujemy, jakie programy studiów możemy zaoferować oraz rośnie wiedza na temat samej uczelni. To pokazuje, że po pierwsze rynek, czyli studenci, potencjalni studenci są coraz bardziej świadomi tego, które kierunki studiów powinni wybierać, a po drugie uczelnie ewidentnie również coraz częściej spoglądają na potrzeby rynku pracy.
W Polsce dobrze przy wyborze uczelni jest się zastanowić, jak dobrze ona jest w stanie przygotować do wykonywania zawodu, od którego chcielibyśmy swoją karierę zacząć. Czyli bardziej jakby zwrócić uwagę na to, jak bardzo praktyczne są te rzeczy, których uczelnia stara się uczyć, a w związku z tym, że jest ten niż, jest większa konkurencja między uczelniami, sporo uczelni jednak idzie tą drogą, że przygotowuje nowe kierunki studiów, dużo ciekawsze, z możliwością zdobywania po drodze jednak doświadczeń zawodowych już gdzieś tam, bo na przykład podpisują porozumienie z określonymi firmami czy instytutami badawczymi, więc ja bym raczej w tym kierunku poszukiwał, niż kierował się tylko tym, że ktoś w rankingu takim czy siakim zajmuje pierwsze albo drugie miejsce.
Przede wszystkim powinno się studiować to, co się lubi. Natomiast oczywiście trzeba również patrzeć na perspektywy rynku pracy, na to, które obszary gospodarki na przykład się rozwijają, które mają charakter natury perspektywicznej. Przykładowo dziedzina tak zwanej nowej gospodarki, czyli zagadnienia związane z internetem, z rozwojem gospodarki sieciowej, to są ewidentnie te obszary, które będą rosły w siłę i tutaj w szczególności chciałbym namawiać studentów do zwrócenia uwagi na takie programy studiów.
A co z takimi kierunkami jak pedagogika, jak filologia polska?
One nadal są bardzo ważne, natomiast nie zapominajmy o tym, że diabeł zawsze tkwi w szczegółach. Przykładowo pedagogika to jest, osobiście nie mam wykształcenia stricte pedagogicznego, ale wydaje mi się, że na przykład wpływ nowych technologii na proces nauczania to jest ewidentnie przyszłość i specjalistów od tej dziedziny będziemy bardzo potrzebować.
Ja myślę, że w ogóle powinniśmy się przyzwyczaić i oswoić z tą myślą, że dzisiaj nie jest tak, że raz zdobywany zawód jest zawodem, który będziemy wykonywać do emerytury, bo po pierwsze w życiu różnie bywa, a po drugie świat zmienia się tak szybko, że niektóre zawody odchodzą szybciej do lamusa, niż by nam się wydawało w momencie, kiedy je wybieraliśmy. Jakby to przebranżowienie i poszukiwanie nowego zajęcia dla siebie staje się po prostu życiową koniecznością. W tej chwili w większości krajów zachodnich Pisze się o tym, że w ciągu życia pracownik będzie zmuszony dwu-, trzykrotnie zmieniać wykonywany zawód, nie pracę w sensie przejścia z firmy do firmy, ale zupełnie i totalnie zmienić wykonywany zawód. To jest jednak duże wyzwanie.